Dwa zadania z tematu prosta prostopadła i prosta równoległa. Najpierw zadanie trzecie. Wyznacz równanie prostej przechodzącej przez punkt P i równoległej do prostej. I mam dwa podpunkty. Równanie prostej o danym współczynniku kierunkowym A, która przechodzi przez punkt, podana jest takim wzorem. To jest z tablic maturalnych. Proste równoległe są wtedy, gdy współczynniki kierunkowe są takie same. To też jest wzięte z tablic maturalnych. W podpunkcie A prosta jest y równa się cztery x dodać dwa, czyli współczynnik kierunkowy tej prostej jest równy cztery. Współczynnik kierunkowy prostej, która jest równoległa, czyli tu go oznaczę przez A dwa, to jest to samo co A jeden, czyli jest równy cztery. Czyli równanie prostej, zgodne z tym wzorem, to jest y równa się a, czyli cztery, x odjąć x zero, dodać y zero. Gdzie x zero, y zero to są współrzędne tego punktu, przez który prosta ma przechodzić. Czyli y równa się cztery, x odjąć x zero, czyli jeden, dodać y zero, czyli trzy, y równa się cztery, x odjąć cztery, dodać trzy, y równa się cztery x odjąć jeden. Podpunkt B. Prosta jest y równa się minus jedna piąta x dodać dwa. Współczynnik kierunkowy tej prostej jest minus jedna piąta. Prosta ma być równoległa, czyli jej współczynnik kierunkowy jest taki sam, czyli minus jedna piąta. No i równanie tej prostej y równa się, jeszcze raz według tego wzoru, a, czyli minus jedna piąta x odjąć x zero. Punkt jest dwadzieścia dziewięć, czyli odjąć dwadzieścia, dodać y zero, czyli dodać dziewięć. Y równa się minus jedna piąta x dodać dwadzieścia piątych, czyli cztery, plus dziewięć, czyli y równa się minus jedna piąta x dodać trzynaście. I zadanie czwarte, bardzo podobne do zadania trzeciego. Tym razem mamy proste postaci, proste prostopadłe. A jeden razy A dwa równa się minus jeden, inaczej A dwa jest równe minus jeden przez A jeden, czyli odwrotne i przeciwne do A jeden.
W podpunkcie A prosta jest y równa się dwa x plus siedem. Współczynnik kierunkowy tej prostej jest dwa, a współczynnik kierunkowy drugiej prostej jest minus jeden przez a jeden, czyli minus jedna druga. To prosta, znowu wracam do tego wzoru, y równa się minus jedna druga x, no i a x zero, y zero, czyli x minus trzy odjąć y zero, dodać y zero, czyli odjąć jeden, y równa się minus jedna druga x plus trzy drugie odjąć jeden, czyli y równa się minus jedna druga x plus jedna druga. Podpunkt B, y równa się minus sześć x plus jeden. Współczynnik kierunkowy jest minus sześć. Współczynnik kierunkowy, to znaczy prostej prostopadłej, to jest minus jeden przez a jeden, czyli minus, czyli jedna szósta. Zmieniam znak i odwracam. Y równa się jedna szósta x odjąć, no i to jest ten mój punkt, czyli odjąć dwanaście, dodać siedem. Y równa się jedna szósta x minus dwa plus siedem, czyli y równa się jedna szósta x dodać pięć.